Dzień dobry, Piotrek Peto, PMP Pro Audio, kolejny filmik z cyklu Krótko i na temat. Pokazywałem niedawno nowe basy PMP, takie no współczesne, że tak powiem, wypasione, <laughs> w sensie no wykończenia i tak dalej. Tutaj trafiły do mnie takie moje stare obudowy jeszcze z ubiegłego wieku. I tak jak czasem pokazuję Państwu takie obudowy, no nawet niedawno pokazywałem takie dziesiątki, które już poszły do pieca. Natomiast te są w na tyle dobrym stanie, jak widać, że postanowiłem je jeszcze przywrócić do życia, tchnąć w nie nowe życie. Jest to klasyczna obudowa przeze mnie osobiście robiona tutaj o na tym warsztacie, na tej pile jeszcze w ubiegłym wieku. Całkowicie wykonana z osiemnastki, z wióra osiemnastki, oklejona kocem, ale tak jak widać jest w dobrym stanie, nawet rączki nie pordzewiałe, grille nie pordzewiałe. Wymontowałem tam w swoim czasie moje oryginalne głośniki PMP, a ponieważ od jakiegoś czasu mam na stanie takie całkiem przyzwoite Beymy, które teraz właśnie pokażę, no to postanowiłem je wykorzystać choćby dlatego, i tutaj zwracam uwagę na to, że wszystkie głośniki Beymy starego typu, to jest akurat SM118N z całkowicie nowym rekonem przeze mnie zainstalowanym. Proszę zobaczyć, ten głośnik w ogóle nigdy nie grał od momentu rekonowania. Także można przyjąć, że to jest nowy głośnik, chociaż data produkcji była chyba 2008. Natomiast same obudowy, tak jak powiedziałem, to jest chyba 96 rok. Oryginalnie nie miały zwrotnic. W tym wypadku będą miały, ponieważ chcę z tego zmontować taki system dwudrożny złożony z basu i dwóch dziesiątek. Proszę zobaczyć sobie, jak wygląda jeszcze tutaj przy okazji membrana w tym nierekonowanym. No jest praktycznie w idealnym stanie, nic. Szkoda to było po prostu, że tak powiem, rozwalać tylko dlatego, żeby założyć nowy rekon, skoro głośnik jest całkowicie sprawny, prawda? Także jeśli chodzi o głośniki, to tyle. Może jeszcze tylko dodam, że dlaczego między innymi zdecydowałem się na tej Beymy, dlatego, chociaż różnych głośników osiemnastek trochę mam. Dlatego, że Beymy miały dokładnie taki sam rozstaw, znaczy taką samą średnicę otworu, wszystkie stare Beymy, jak wszystkie głośniki 18 cali PMP. Proszę zobaczyć, włożyłem ten kosz w otwór i tam jest 2 mm może różnicy, albo i to nie, więc nawet te wkręty pasują, czyli otwory są też dokładnie na takim samym fi.
Także te głośniki tutaj będą zamontowane, tylko że dołożyłem jeszcze zwrotnicę. O, oczywiście grille, o, proszę bardzo, taka klasyczna starego typu konstrukcja, ale przetrwała tyle lat i jeszcze ma nadzieję trochę pograć. Dołożyłem zwrotnicę. Dlaczego? Dlatego, że chcę z tego zmontować taki klasyczny zestaw dwudrożny, złożony z osiemnastki i z dwóch dziesiątek jako górki. W górce też będzie zwrotnica taka prosta, 6-decybelowa, jak jest tutaj. Będzie można sobie w górce odciąć dół, a w dole odciąć górę na 6 decybeli. Duża taka cewka, miałem taką płytkę po prostu skądś i tylko wykorzystuję tą cewkę. Wywaliłem te wszystkie tutaj niepotrzebne, zupełnie bezsensownie zamontowane elementy. Została cewka, niski podział, bo to jest prawie 9 mH. Także tak to wygląda. To jest taki jakby moduł. Zresztą tutaj w jednej już jest zamontowany, tylko muszę to wyjąć. Niestety jestem sam, nad czym bardzo ubolewam, tym bardziej, że jeszcze kolano mi się rozsypało. No nic, w każdym razie o, to już jest to zamontowane. I o co chodzi z tą zwrotnicą? No właśnie chodzi o to, że ta zwrotnica będzie po to, żeby można było bez użycia drugiego wzmacniacza po prostu na jednej końcówce na tym zagrać. Tutaj jeszcze jest dołożony bezpiecznik. Proszę zobaczyć sobie, o, i na wszelki wypadek dołożony wyłącznik, który mostkuje tą zwrotnicę, znaczy po prostu zwiera tą cewkę. Jeśli ktoś by przypadkowo chciał jednak korzystać z takiego biampu na dwie końcówki, to może sobie w każdej chwili tą cewkę wyeliminować dzięki temu wyłącznikowi i grać bez niej. No tak sobie to myślałem, zresztą nie pierwszy raz, dawniej też tak robiłem. Także proszę Państwa, będą takie paczki w zestawie z dziesiątkami. Jak to zmontuję, pokażę to w całości. Zobaczycie Państwo, jak to wygląda. Oczywiście pomierzę i myślę, że to będzie ciekawa oferta, taka powiedzmy budżetowa dla osób, które nie mają zbyt dużo kasy do wydania, a które chciałyby jednak mieć jakiś porządny sprzęt, taki trochę vintage'owy, bo tak jak mówię, no teraz zazwyczaj w kocu się nie robi, ale jak widać, jeśli sprzęt jest szanowany, to taki koc ma całkiem sporo zalet. Można sobie na przykład wziąć szczotkę, wyczyścić go, co ja oczywiście też zrobię na koniec. No to chyba wszystko. Teoretycznie można nawet zamontować kółka, ale nie będę tego robił, bo no chyba, że ktoś sobie bardzo zażyczy, bo to jednak Czasami te kółka są pożyteczne, czasami troszkę przeszkadzają. Także nie będą jakieś bardzo ciężkie paczki, więc myślę, że przeciętny taki, ale są dość spore, prawda, jak widać, także no ten bas z tego będzie się, mam nadzieję, wydobywał jak należy. Później jeszcze sprawdzę strojenie, bo oczywiście wiem, jaki mają rezonans głośniki, tu wszystko mam ponotowane, także wszystko będzie dobrane odpowiednio. No i tak jak mówię, zmontuję. Mam nadzieję, że już Krzysiek się troszkę tam w tej swojej robocie upora z różnymi zadaniami. Będzie mógł mi trochę pomóc, bo ja sam na pewno tego nie dźwignę wszystkiego, ale jak już to wszystko zmontuję i będzie to do pokazania, to myślę, że gdzieś tak w ciągu tam, nie wiem, no może tygodnia już ten zestaw będzie gotowy. Być może nawet z moją końcówką, co też będzie miało taki dość konkretny wymiar, bo jak wiadomo końcówki PMP cieszyły się dość sporą popularnością. Ja nawet nie chcę mówić o końcówce, bo mam, którą mógłbym zaoferować luzem, tylko właśnie chcę ją łącznie z całym zestawem zaproponować. To będzie jakby taki bonus. Końcówka plus 4 paczki PMP oryginalne. No oryginalne w tym sensie, że górka będzie oryginalna, natomiast tutaj są te bejmy, ale za które też mogę jakby gwarantować, bo są gruntownie sprawdzone, a tak jak mówię, w jednej jest całkowicie nowy fabryczny rekon. A i uwaga, bodaj, że mam jeszcze jeden taki rekon na zapas, bo te rekony są już oczywiście od dawna niedostępne do tych głośników, natomiast ja jeszcze jeden taki mam. Także ewentualnie jakby ktoś bardzo się uparł, to mogę mu jeszcze, że tak powiem, ale to nie potrzeba, bo po prostu no, głośnik jest sprawny. Natomiast na wszelki wypadek wspominam o tym. No i to by było na tyle. Spokojnie zmieściłem się w tych 10 minutach. Dziękuję bardzo. Piotrek Peto, PMP Pro Audio.